Witam serdecznie, przyjaciele. Oto ja, wasz ulubieniec, Marcineczek Adameczek. Przyjaciele, dzisiaj mam fajną rzecz wam do powiedzenia, kontynuując to, co mówiłem wam tydzień temu. Tydzień temu wam mówiłem, jeśli ktoś pamięta, jak nie, to nie, przy, zachęcam do odsłuchania wcześniejszej katechezy. Mówiłem wam, że nabyłem nowy samochodzik fajny, no i nie bardzo jeszcze wiedziałem, wiedziałem wtedy, co do czego służy. Oczywiście jeździć umiem, bo od dwudziestu paru lat jestem dobrym kierowcą, ale te biegi terenowe, to wszystko, oczywiście te przyciski różne, nie wiedziałem do czego za bardzo co służy. Oczywiście już teraz wiem co nieco, wiem, że przycisku katapulty nie ma tu na pewno. Te różne, ale te różne przyciski też już wiem, no nie wiem jak używać, dlaczego wiem. No obejrzałem parę fajnych filmików na YouTube, jest pełno filmików instruktażowych o Toyocie Land Cruiser, to jest Toyota Land Cruiser z dwa tysiące dziewiątego roku, J sto dwadzieścia. E, także przyjaciele, już wiem, że, że, że nauczyłem się dużo rzeczy z tych filmików. E, filmiki jest dobrze oglądać, no nie? Już wiem co nieco, że na biegu H e, się jeździ na ulicy, na poszosie, N to jest bieg neutralny na przykład i stoi, przeważnie służy do holowania, a L to, są, to jest bieg terenowy, czyli trudny, jazda po ciężkim terenie, po piachu, po błocie, gdzieś tam. No raczej nie korci mnie na razie, żeby tam wjeżdżać, ale jak będzie taka przyjemna, taka potrzeba, to się pobawię. No oczywiście tu jest też przełącznik blokowania mostów, jeszcze bardziej, który pomocny w tych sprawach. Także co przyjaciele zrobiłem? No co przyjaciele zrobiłem? No obejrzałem parę filmików. E, filmiki jest dobrze oglądać. Tak samo w duchu wam powiem, e, gdy miałem czternaście lat, obejrzałem film w telewizji Jezus z Nazaretu. Przyjaciele, i ten film, to jest dobrze obejrzeć film nieraz, no bo czyta się, jak się czyta, to, to nieraz ciężko sobie tak wyobrazić te różne rzeczy, które Pan Jezus e, prze, przechodził, e, motyw Jego słów, e, co czuł, co myślał, jak, a na, film, na filmie jest, jak jest film dobry oczywiście, film dobrze nakręcony biblijnie, jest to, jest to, wierzcie, przyjaciele, dobrze pokazane, no nie? Na przykład miałem kiedyś takich znajomych i oni e, soli dużo używali, no nie? I mówią, no wiesz, no mówi, sól jest dobra, wiecie, Pan Jezus to powiedział. No tak, ale Pan Jezus powiedział to w przenośni, że sól jest dobra, ale jeśli utraci swój smak, czymże ją posolić, no nie? Czyli po prostu sól, jesteście solą tej ziemi, no nie? Czyli jesteś solą, ja jestem solą tej ziemi, no nie? Czyli jestem, jestem tak, drugie słowo tego znaczenia jest, jesteście lampą, no nie? Lampę nie stawia się pod korcem, lecz na świeczniku, aby jej blask widzieli wszyscy, no nie? No, także w tej chwili, co ja robię tutaj nagrywając te, te katechezy, no to można, demonstruję w ten sposób sól, demonstruję w ten sposób lampę, no nie? Także Pan Jezus, widać było na, na, na filmiku definitywnie non-stop spory Jego, jak głosił na ulicy, głosił na ulicy, gdzieś tam w synagodze, koło filarów i non-stop spięcia z uczonymi w piśmie z tamtych czasów, no nie, którzy to oczywiście byli biblistami, tam, znaczy terrorystami, bo oni, oni Torę, czyli hebrajski pięcioksiąg Mojżesza, wiecie, <clears throat> stosowali, by chcieli, by, byli posłuszni temu, no nie.
No i niestety w tej swojej gorliwości y, ukrzyżowali Syna Bożego, ponieważ mimo że czekali na Niego, ponieważ nie rozpoznali czasu swego nawiedzenia. Także przyjaciele, obejrzeć film jest bardzo dobrze. Wtedy też y, pozna- pierwsze moje początki były w wieku czternastu lat. Ja oglądałem ten film właśnie poznawania Boga, poznawania Jezusa. Oczywiście wcześniej miałem komunię, bierzmowanie, te różne obrzędy y, katolickie, które każdy z nas y, przechodzi, wam powiem szczerze, ale nic z tego nie rozumiałem. Pamiętam, jak miałem komunię, no to moje zrozumienie było takie, że pewien ksiądz, no nie, to jest Pan Jezus. No nie, takie było moje zrozumienie. Oczywiście fajna była imprezka, no nie powiem, nie powiem, że, że lubię imprezki, no wiecie, no dostałem fajny zegarek z szesnastoma melodyjkami, dostałem rower Wigry trzy, co był absolutnym Mercedesem, można powiedzieć, na tamte czasy, co było fajne przyjęcie, także było fajnie, wiecie, no było fajnie, no ale no nie miało to za wiele wspólnego z przyjęciem Pana Jezusa, no nie, no bo, no, no bo ja nie znałem Pana Jezusa żadnego, bo On jest duchem, On jest życiem, On jest słowem, On jest drogą, On jest prawdą, wiecie, przyjaciele, dopiero jak obejrzałem film, jak usłyszałem Słowo Boże, to wtedy ten duch Jezusa, no nie, on, on we, we mnie zaczął działać, no ja zacząłem działać według tego, już zacząłem w jakimś stopniu funkcjonować, potem to, to też pozwoliło narodzić mi się na nowo, stać się dziec, dzieckiem Bożym, przyjaciele. Także co, obejrzenie filmu było fajną rzeczą, żeby, żeby zapoznać się z instrukcją obsługi tego, też tego samochodu, ale i poznanie ludzi, ludzi, wiecie, ja poszłem do jednego kolegi, do drugiego kolegi, którzy już parę lat mają takie samochody, którzy jeżdżą takimi samochodami, oni mi też dużo wytłumaczyli, no nie, przyjaciele. Byłem u jednego kolegi, yy, zadzwoniłem do Mirka, do takiego, do brata mojego, co ma yy, <clears throat> śrot Mercedesa, jak się z Radomia na Warszawę wylatuje, chyba na Barlickiego, on też takimi samochodami jeździ, także on się zna, poinstruował mnie w wielu kwestiach, powiedział, gdzie w Radomiu jest mechanik, który tylko takimi samochodami się zajmuje, że olej w moście muszę wymienić, bo się co pięćdziesiąt tysięcy wymienia olej w moście, także dużo rzeczy już wiem, przyjaciele, na ten temat, dużo wiem, także to zrobię na pewno, co zrobię jeszcze. Oczywiście pierwszą też zrobię to, jak widzicie, nie są przyciemnione szyby, nie są przyciemnione szyby, także przyciemnię sobie szybki w tym samochodzie. Dlaczego? No bo lubię z moją piękną, młodą żoną, wiecie, na randki czasami jeździć, no to szyby muszą być przyciemnione, wiecie, przyjaciele, no. Także to zrobię na pewno, to zrobię na pewno. Także, yy, także widzicie, z, yy, dobrze jest pogadać z kimś, kto na tej drodze jest dłużej, no nie, kto już zna już, oczywiście z duspa, z, mieć taki z dus, duszpasterzem, czy pastorem, czy komuś, oczywiście każdy, dzisiaj żyjemy w czasach, no, że, że oczywiście każdy prawie ksiądz, pra, prawie każdy pastor się zwie duszpasterzem, no ale niestety dziewięćdziesiąt procent ich tacy, takimi nie są, to są tylko ich zawód, no nie, oni pracują w tym, coś tam liznęli tematyki, ale absolutnie, wiecie, życie w zwyci-, dlatego też dobrze mieć kogoś, kto kto przeszedł tą drogę, no nie, jego owoce na tej drodze są, są dobre, no nie, tak jak nie pójdę na przykład dowiadywać się, jak się eksploatuje samochód, samochód jakiegoś bankruta życiowego, kogoś na przykład, kto ma wypadek za wypadkiem, psuje mu się non stop samochód, nic nie potrafi, tylko idziesz do kogoś, kto po prostu dba, ma parę lat ten samochód, dba, nic mu się nie psuje, jeździ bezwypadkowo, taki człowiek jest dobrym doradcą, no nie, nie pójdziesz też radzić się kogoś po prostu Jak mieć dobre małżeństwo, kogoś, kto nie ma żony i, i, i pięć razy się rozwiódł, no nie? Bo, bo on nie wie tego, on nie wie tego, on może mówić, że on wie, ale on nie wie tego, no bo skąd może wiedzieć? Bo nie ma owoców takich, no nie? Po owocach to się poznaje, wiecie. Tak samo tuż, tuż pasterza wybiera się po owocach. Ktoś, kto na przykład, tak jak ja, no nie, przeszedł perypetie życiowe, po prostu wyszedł z totalnego, z totalnego dna. Pamiętam, jak miałem y, jakieś osiemnaście dziewiętnaście lat, jak stałem przed sklepem monopolowym, po prostu cały roztrzęsiony i, i aż mi, i czekałem, żeby mi ktoś dwa złote dał, żebym po prostu sobie wino kupił, żebym się przestał trząść, no nie. Także z takiego miejsca wyszedłem, oczywiście to było lata temu, narodziłem się na nowo, to się zaczęło, gdy się narodziłem na nowo, potem idę cały czas do przodu i no i teraz jak widzicie, widzicie, kupiłem sobie samochodzik <clears throat> za sześćdziesiąt pięć tysięcy, no nie, z, z dwa tysiące dziewiątego roku, bo to było moje marzenie, no nie. Także przyjaciele, człowiek, który przeszedł jakieś perypetie, wyszedł z tego, jest zwycięzcą, to jest człowiek godny po prostu do, do, do tego, żeby on ci doradzał w jakichś dziedzinach, no nie. Jak wyjść z tego, jak osiągnąć sukces, sukces, czyli obfite życie Zoe tu na ziemi, no nie, które za, które, za które już zapłacił Pan Jezus, żebyś to miał, no nie, żebyś to miał, to jest jak Nowy Testament, jak coś, co po prostu ktoś zapracował i, i ty to dostałeś, ale musisz wiedzieć, jakie guziki nacisnąć, żeby to po prostu wziąć, no nie, no bo, bo mój lud ginie z braku poznania, tak jak jest napisane, wam mówiłem ostatnio, no nie, tydzień temu. Poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi, więc ta prawda, gdy wyswobodzi, wiecie, mój lud ginie, to nie, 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 nie jakiś pogański lud, tylko mój lud ginie, jest napisane, no nie. Czyli można być zbawionym, można już należeć do Jezusa, iść po śmierci do nieba, ale tu na ziemi mieć przekichane przez to, że nie wiemy, jak posługiwać się na ziemi zasadami bożymi, no nie. Oczywiście Biblia, Słowo Boże jest tą instrukcją, którą można powiedzieć znam w jakimś tam dobrym, bardzo dobrze znam jednym słowem, no nie. Znam bardzo dobrze Biblię, kocham to Słowo Boże, ono mi właśnie pozwoliło wyjść po prostu z miejsca, w którym byłem właśnie dwadzieścia pięć lat temu, do tego miejsca, co jestem dzisiaj, no nie. I idę oczywiście, bo jeszcze mam marzenia dalsze, to się nie zakończyło, ja po prostu cały czas jestem w drodze, no nie. Pewne rzeczy, pewne rzeczy są przede mną, dlatego też wybrałem tuż pasterza, który po prostu też ma podobne doświadczenia, też po prostu przeszedł, wyszedł z jakichś tam dróg przestępczych, czy tam e, po prostu same dobre rzeczy w jego życiu po prostu, to idzie cały czas do przodu, opływa w dostatku, wie, wie, wie jak nauczać, wie, ma sukces w, w danej dziedzinie, działa, działanie Boga widać w jego życiu, dary Ducha Świętego, no nie, kładzie ręce na chorych, chorzy są uzdrawiani, uzdrawiani, wygania demony, dwoje, dwoje ludzi nawet wskrzesił z martwych. Także przyjaciele, no oczywiście na ten czas dzisiejszy moim tym pasterz, duszpasterzem prawdziwym no, jest pastor Artur Ceroński z Warszawy. Wcześniej pasterzem moim był pastor Paweł Godawa z Koszalina. No jeszcze wcześniej miałem też innych duszpasterzy, którzy mnie wyprowadzali, no czyżby nawet, czy, czy to byli kate, na początku katechiści z neokatechumenatu, z takiej wspólnoty katolickiej, do której trafiłem dwadzieścia pięć lat temu, przyjaciele. Wtedy na tamten czas oczywiście oni byli dobrzy, no bo ja byłem masakrycznie po prostu zjechany, miałem wszystko, total, totalnie byłem Także, to, także oni byli nawet w tamtym okresie byli, byli, byli dobrymi dla mnie duszpasterzami, ale idę cały czas do przodu, wiecie, idę cały czas do przodu. Musi być rozwój, musi być rozwój, no i właśnie owoce, owoce jak są, no to takiemu os-, os-, takiemu człowiekowi, człowiek może doradzać, przyjaciele. No idą święta, teraz mamy za parę dni święta oczywiście, no nie powiem, no będzie wyżerka jak zwykle, ja, ja od dziecka lubiałem święta, no lubiałem święta, no bo do szkoły się nie szło, no nie, ja nigdy nie lubiłem chodzić do szkoły, także po prostu do szkoły były, się nie szło, były święta, wyżerka była, fajnie było, no nie. Oczywiście, ale nie było to, nie było, nie miało to zbyt nic, za wiele wspólnego z, z, narod-, z Panem Jezusem, no nie, jak wiemy, to jest Boże Narodzenie, czyli jak samo przez się mówi, czyje to są święta, to są, to jest Boże Narodzenie, no nie, czyli świętujemy ten czas, który się dokonał, Boże Narodzenie, czyli Pan Jezus przyszedł na świat dwa tysiące, ponad dwa tysiące lat temu w, w Betlejem, był Żydem oczywiście i, i, i narodził się Narodził się tam, no nie, i my to świętujemy, potem zrobił to, co zrobił, ponieważ Bóg tak umiłował świat, że swego Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Także w ten sposób, no, musiał, musiał zejść na ziemię, no ale żeby zaistnieć tutaj na ziemi, no to nie ma innego wyjścia, jak być dzieckiem, no nie, także przez chwilkę, no musiał być dzieckiem, tak jak ja, każdy z nas, no nie, kiedyś tam byliśmy małymi dziećmi, teraz nie jesteśmy małymi dziećmi, ale co jest ważne, no narodzić się na nowo, żeby to narodzenie było, w, w, każdy człowiek musi narodzić się na nowo, przyjaciele, tak jak Pan Jezus powiedział do Nikodema, musisz narodzić się na nowo, no nie, czyli ten duch wewnętrzny musi ożyć, człowiek się rodzi na nowo, wtedy stajesz się dzieckiem Bożym, no nie, kiedy oddajesz świado-, świadomie oczywiście swoje życie Panu Jezusowi, mówiąc, pokutując też, czyli uznając za złe swój egocentryzm, czyli swoje własne życie po swojemu, no bo to do niczego nie prowadzi, przyjaciele, to jedna tylko piętka pycha i w ogóle, no nie, ale oddajesz życie Panu Jezusowi pod Jego panowanie, wierząc, że On umarł za ciebie i zmartwychwstał. I to jest nowe narodzenie. Idziesz do nieba, przyjacielu, po śmierci będziesz w niebie. No i właśnie potem jest ten czas, żeby uczyć się właśnie tych zasad. Tych zasad właśnie, jak funkcjonować, jak funkcjonować, jak właściwe przyciski naciskać, żeby mieć sukces w życiu, żeby mieć sukces i obfite życie Zoe, za które Pan Jezus już zapłacił, wiecie, przyjaciele. To jest pełny sukces wtedy. Gdy, gdy jesteś, gdy działasz, gdy działasz tak jak, tak jak działa Bóg, można powiedzieć, w Jego realiach. I tego wam, przyjaciele, życzę. Jeszcze na święta fajną katechezę, katechezę przyszykuję. Także teraz pozdrawiam was serdecznie. Miłego wieczoru wam życzę.